Lecimy. Czwarta stymulacja cebuli na zbiór jesienny, na zimowe przechowywanie. Proli One w dawce trzysta gram na hektar. Uwaga, zamówiliśmy nożyki. Na pewno co któryś klient dostanie taki nożyk. Proli One, dziewięćdziesiąt procent materii organicznej, osiemdziesiąt pięć procent aminokwasów ogółem, wolne aminokwasy osiemdziesiąt procent, dwanaście procent azotu. Nitrogen. Bakterie azotowe. Największa sucha masa dostępna na rynku. Fosfor, bakterie fosforowe, trzysta gram damy na hektar. I huberka, bo jest boberka! Dawka pół litra. W sumie na tym polu będzie już dwa litry hubry. Czarne złoto. Kaliogo musimy trochę usztywnić naszą cebulkę, bo ma tak szybki przyrost, że musimy jej dać troszkę tlenku wapnia. Tu damy pół litra na hektar. Usztywni nam nasze ściany komórkowe. Kobra, miedź elementarna o działaniu systemicznym. W dawce pół literka.
Brasil One! Dwie seteczki. I na końcu nasz adiuwant Master Pen. W dawce dwieście, seteczkę damy, bo nie mam więcej. A wiecie, co w tym wszystkim jest najlepsze? To wszystko są glukoniany, nie szkodliwe, rakotwórcze mikroplastiki. Glukoniany są przyswajalne dziewięć razy szybciej przez roślinę. Lecimy sobie na sędziny, ustawiamy sobie pole, szukamy, szukamy, szukamy sędziny, cebula, sędziny, pryskanie, ciach, pach, cyk. O, już nam pokazuję linię, jak mamy pryskać. Innowacja, innowacje biorą górę.
Stymulację. Zobaczcie efekty. Jak wygląda cebula. Zobaczcie przyrost. To jest cebula z siewu. Główki już w tej chwili mamy. O panie. Czwóreczki. Czwóreczka. Może nawet cztery i pół już. Mamy gęsty łan. cztery i pół. Przedwczoraj zrobiliśmy tu ochronę fungicydową Zeosant krzem. Megis, trochę Brasil One, trochę Proli One, trochę Gluko Cynk. W zeszłym tygodniu zrobiliśmy, około zeszłym, w zeszłym tygodniu zrobiliśmy stymulację samą na petardzie. No teraz musimy tu chronić mączniaka, bo w takim łanie no już będzie problem. Liści mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć liści, czyli dziewiąteczka, jeżeli to wszystko zadbamy, to dziewiąteczka jest jak nic. Dziesiąty, dziesiąty liść idzie. Odcierniaska czyściutko, po Veris Max.
Byle to uchronić i dbać do samego końca. Korzonek no chyba jest petarda. Ocencie sami, co hubra robi z korzeniem. Będziemy na bieżąco monitorować tę, tę, tą plantację. Myślę, że ładnie to wszystko wygląda. Zobaczcie porównanie na ostatnim filmiku, a porównanie na dzisiejszym filmiku. Pozdrawiam serdecznie.